Sława Jezusowi tak jak z sestry, i sestry. Dzisiaj 25 listopada i w pierwszym czytaniu z 14 rozdziału Knyg Odkrowienia my czytamy oś takie słowo. Ja, Joanny, dla Anwios, Agnet, na syjońskiej góry, a z nim 144 tysięcy, jakie mają jego imię, ta imię jego ojca, napisane na ich czołach. Я почув голос із неба, наче шум бурхливих потоків або як гурки з великого грому, почув і голос, наче гуслярів, які грали на своїх гуслах, і вони співають наче нову пісню перед престолом та перед чотирма живими істотами і старцями, і ніхто не міг навчитися тієї пісні, крім цих 144 тисяч, викоплених від землі. One idą ślidom za Agncem, kudyby winny nie iżoł. One wykupeni wid ludej. Persi pudy dla Boga ta Agnca. W ich ustach nie znajda naukawstwa. One nieporoczni. Ojciec, to jest garne, garne najwidienia, Iwan, na góry, na Sijoni. Wiem, patrzy, natop 144 tysięcy, 144 tysięcy wybranych. One, na niebi, Oni idą za Agncem, Якби можна сказати, вхо, в, процесі вони входж, в процесі входження до неба. Звідки вони взялися? Ну, тут треба сьомий розділ книги Откровення прочитати. що є там опечатані на чолах люди. 144 тисячі, свідки його дослівно рахують людей, хто буде там на небі, там, їх там багато, Ну, то відомо, що буде усе керівництво, і вони там. zapytając sobie kto tam kto tam krótki, to, to sobie jakby pretenduje na to, żeby było na niebie, a reszta będzie na ziemi żytej, wiecznej. No to, to że chwory, to może rozumieć, że ziemia wieczna nie może, to my to rozumiemy, bo, no ale światek jego będzie duży. No Zawitki wzięło się te 104, no te pomnożone, Число святих Старого Завіту з 12 колін, рази святі з Нового Завіту, 12 апостолів маємо, з 12 дай e, нам 144, і рази тисяча. Чому тисяча? Чому Цікаво, тому що e, число тисяча – це найбільше число e, в нумерації єврейській. Тобто в євреїв немає більшого числа тисяча. Це не більше. Тобто, як єврей хоче сказати, що це щось нескінчене, він би сказав мільярд, або більйон, або скільки там, не? а єврей каже, тисяча. Тобто це є неймовірна кількість, неймовірна кількість e, людей з Старого Нового Завітів. Але теж в гематрі можна прочитати, так як кожне число має якусь приписану літеру єврейського алфавіту. To 144 tysięcy może poczytać jak e, słowo cefed. Sefed oznacza płaka płakaty nad grzechami na przykład. Nie? I 144 tysiące oznacza tych, kto umie płakać nad swoimi grzechami. To kto kajie się w grichach, prosto. kto pryje o zbawienie, z zb, pasienie Jezusa Chrystusa, cewuny ce, ce, ce i Jonych babczyk na górii Sion. Prorokie kazały, stary do zawitu, że Sion to będzie miejsce, gdzie zbierają się wszyscy spaseni w czasach ostatecznych. I zobaczcie, tu mamy taki kontrast, e, z jednego boku mamy tych świętych, którzy stoją na górze Sion, to skala, no? a z drugiego boku mamy drakona, tych wszystkich... E, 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 Stwory, jakie w, na, na, na służą złomu satani i ten drakona, wychodzi wychody tam i win e, stoi pisku mora. to właśnie na plażumy by byskażały e, i taki kontrast mają tutaj mają skalę, skelu, co stabilne, a pisok to co niestabilnego. Hmm? na niemu wąsko stojąty, wąsko biegać, ruchać się po pisku, hmm? niebezpiecznie w takich sytuacjach. I to też co buduje satana, co na piskówce, co jest stabilne, Jak Bóg buduje, to buduje na skali. I, i ci świadki, one stoją na takiej może twardej terytorii, one, one w pełni. E, I każdy z tych z nieba. Nie to że oni one nie na na niebie ci świeci, je w drodze do nieba, a głos z nieba jak e, taki górki czy e, chwil czy tam e, e, tego gromu, błyskawki i tak dalej, to jak coś coś co nie coś duże, silne, potężne. Wybicie sobie takie rzewucze chwili, e, wielkie i tak dalej. Co nas lekaje, my patrzymy, że to potężna sila, taki okrąg z Boga, a z drugiego Boga, co na gusłach grają, na harfach, na naszego syno, taki bardzo przyjemny dźwięk, delikatny, duży. I Bóg jest takim, Bóg silno promowlaje, jak zachęcza nas, a jednocześnie Bóg promowlaje do naszych serdec, i to nas jakby privabluje, taki Boch z tych nich choć żeby Chciałbym poczuły takiego Boga, który jest silny. Każe i zapewnia Tobie, że Ty spasenie, że Twoje imię jest zapisane w Kniezie Życia. I, i z drugą stroną Tobie delikatnie zaproszę. Powiedz mi, nie, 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 nie bój się. My śpiewamy nową piosenkę. Co to za nowa piosenka? Nikt nie może nauczyć się tej piosenki, bo czy piosenkę może śpiewać sercem. Taka na która lubi Boga, może ją śpiewać. Nie ma lubowi Boga, to ty nie możesz Boga szczerze prosłowić. Trochę nam, nam przypomina to pismo, jakie śpiewały Jewraje, kiedy przychodzili po suchym Czerwonym, Czerwonego Morza, tam tancowali, śpiewali, prosłowiwali Boga. I człowiek, jaka doswiczyła pasji, który doswiczyła Bożej Lubowi, on może Boga szczerze prosłowić. Jeśli ktoś z tego nie doświadczył, nie wierzy w to, to to nie będzie szczery śpiew. I warto sobie jakby to zrozumieć. I one, te uświęcone, błogosławią Boga. My czujemy też i... One wykopane od ludzi. Pierwsze płody dla Boga ta Agimca. Pierwsze płody... w Jewreje były taki Żertwy Bogowi składał. Pierwsze pody Abel, na przykład. Pierwsze pody składał Bogowi. I jego pożertwa spodobała się Bogowi. Pierwsze do to długoczekawieńsze. One ich Nie ma ich dużo. Ale zawsze czekamy, kiedy nareszcie będzie ten pierwszy płód. Pierwsze jabłko na drzewie. Pierwsza owieczka na się. I tak dalej. Pierwsza dziecko też. Nie? Воно все це перші плоди очікування. Та. І знаєте, і коли ці перші плоди пожетують Богу, так можна сказати, це, це найбільше коштує, це, якби, це має найбільшу вартість, таку навіть емоційну, найбільшу вартість, ці перші, перші плоди. І таким першим подом для Бога, старотезичницький народів, був Ізраїль. Перший народ, який повірив в Бога. Довірився Богові. І першим подом серед цього світу Хестиченського є християни люди, які повірили в Бога, люблять Бога. І, і вони, перші плоди – вони радістю для Бога. Бог так чекав, Бог так виглядав, коли нарешті Він побачить ці плоди, цей, можна сказати, наслідок його дій в світі, цієї інгеренції Бога, який хоче, щоб ми знали його любов. І церква це є відповідь на, на Божу дію, це перш, перший плід е, дії Бога, неймовірної дії Бога. Тому прославляй сьогодні Бога, дякуй Богу за своє спасіння. Пам'ятай, що ти на сіоні стоїш на горі, що ти вже запрошений запрошена щоб увійти, е, у царство, додому Отця і прославляй Бога сьогодні усім своїм серцем. Sława Jezusu Chrystu i żałuję dobrego dnia, hej Boże, Boże, powiedznie Was sobie rychaje. to wstarkoni, to wszystko zatysz, że, że są godni do domu. Wyruszaję, proszę Was, prośmoliętwo, prośbe spełkuj, my dobre, trzynowy kordon i zawtwarzę na wycieczkę w charystii, nadzieję, że zobaczymo. Sława Jezusu Chrystu.